Trójkąt ABC jest równoboczny, punkt E leży na wysokości CD tego trójkąta oraz CE równa się 3/4 CD. Zatrzymam się tu na chwilkę. Zawsze od razu wtedy zapisujcie sobie wygodne oznaczenia na waszym rysunku. Nigdy nie podpisujcie jakby całego boku, czyli całego tego długiego odcinka jako jakąś tam niewiadomą, tylko podpisujcie sobie te małe odcinki. Więc jeśli tutaj mamy informację CE, czyli cały ten obszar o stąd, odcinek stąd dotąd jest równy 3/4 całości tego CD, to podzielmy sobie całość na 4 części i tutaj będzie jedna z tych części, a tutaj będą 3 z tych części. Bo CE to ma być 3/4 z całości. W ten sposób zawsze to oznaczajcie, stosunki tych boków. I teraz w takim razie, jak to wiemy, to idziemy sobie dalej. Punkt F leży na boku BC i odcinek EF jest prostopadły do BC. Widzimy to na rysunku, mamy kąt prosty napisany. Tutaj oczywiście też będzie kąt prosty, dlatego że to jest wysokość w trójkącie równobocznym. I teraz mamy wykazać, że CF jest równe 9/16 CB. CF, czyli to jest ten bok, zrobię go na zielono, i on ma być równy 9/16 całości tego boku CB. Jak to zrobić? No możemy sobie oznaczyć boki ze względu na trójkąt równoboczny. Czyli jeśli to jest trójkąt równoboczny, to znaczy, że jak ja tutaj napiszę A, no to tutaj połowa tego boku to będzie A przez 2. Natomiast wysokość, mamy wzorek na wysokość w trójkącie równobocznym, to będzie A pierwiastek z 3 przez 2. I teraz, jeśli ja moją wysokość podzieliłem na 4 równe odcinki, no to ten bok CE to będzie 3/4 z wysokości całej, czyli to będzie 3/4 razy A pierwiastek z 3 przez 2, czyli to będzie 3 pierwiastki z 3a przez 8. Natomiast ten malutki odcineczek x, no to będzie 1/4, czyli to będzie 1/4 h, czyli to będzie 1/4 razy a pierwiastek z 3 przez 2, czyli to będzie a pierwiastek z 3 przez 8. No i to jest odpowiednio to moje 3x i to moje x.
Ok. I teraz co dalej muszę zrobić? No prawdopodobnie trzeba będzie skorzystać po prostu z trójkątów podobnych. Bo zwróćcie uwagę, że my nie mamy znaleźć konkretnego boku, w sensie obliczyć, ile wynosi, tylko mamy znaleźć stosunek boków CF do CB. Jaki jest stosunek tego CF do całości boku CB. Więc tak de facto, jeśli my pokażemy to CF za pomocą x, czy tam za pomocą tego naszego a, to już będzie praktycznie po zadaniu, bo wtedy wystarczy podzielić jedno przez drugie i skrócą nam się te symbole x czy tam a. Więc zróbmy tak, znajdźmy tutaj trójkąty podobne. Trójkąty podobne są tu wszędzie praktycznie na tym rysunku. Mamy trójkącik CFE, który jest podobny do trójkąta CBD. Dlaczego? Dlatego, że mamy pokazany jeden kąt prosty tutaj i tutaj, a drugi kąt jest wspólny. To jest ten kąt. On jest wspólny dla trójkąta EFC i dla trójkąta DBC. Więc skoro tak, tu mamy jakąś tam alfę, no to możemy powiedzieć, że twierdzimy na zasadzie kąt, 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 że trójkąt EFC jest podobny do trójkąta BDC. Zasada kąt, kąt, kąt. Ok, w porządku. No i teraz skoro tak, to ja mogę zapisać stosunki boków przecież. I zapiszmy od razu te stosunki boków, które tutaj nas będą interesowały. Które to będą stosunki boków? No CF, czyli ta dłuższa przyprostokątna z małego trójkąta, czyli będziemy mieli CF podzielone przez dłuższą przyprostokątną z dużego trójkąta, czyli przez to 4x, ale możemy napisać, to jest wysokość, czyli to jest to nasze a pierwiastek z 3 przez 2. Na razie napiszę, że to jest po prostu CD, CF, czyli dłuższa przyprostokątna z małego trójkąta przez CD, czyli dłuższą przyprostokątną z dużego. A teraz możemy sobie napisać na przykład tą przeciwprostokątną z małego trójkącika, to będą 3x. Podpiszę na razie, że to jest CE i podzielone przez przeciwprostokątną z dużego trójkąta, czyli przez CB. Dobra, podstawiam sobie teraz w takim razie to wszystko, co wiem, czyli oznaczmy to tymi naszymi A, więc będziemy mieli CF, no tutaj nie mamy na razie żadnego oznaczenia, więc przepiszę po prostu CF, podzielone przez CD, CD to jest wysokość, czyli A pierwiastek z 3 przez 2.
Równa się i dalej mamy CE. CE to jest 3/4 tej wysokości. Obliczyliśmy sobie w tym miejscu, że jest to 3 pierwiastki z 3a podzielone przez 8. I to wszystko dzielimy przez CB, a CB to jest po prostu A. Długość boku tego trójkąta równobocznego. No i teraz uprośćmy całe to równanie, żeby było łatwiej. Możemy od razu na krzyż pomnożyć, czyli będziemy mieli a pierwiastek z 3 przez 2 razy 3 pierwiastki z 3a podzielone przez 8 jest równe CF razy A. Wyliczymy sobie tutaj wszystko po kolei. Będziemy mieli a kwadrat. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to będzie 3 i 3 razy 3 to będzie 9, czyli mamy 9a kwadrat podzielone przez 2 razy 8, czyli przez 16. Równa się CF razy A. No to zapiszę po prostu CF razy A. Teraz widzimy, że jak ja bym podzielił przez A obustronnie to równanie, oczywiście A nie jest zerem, bo to jest bok mojego trójkąta równobocznego, więc mogę dzielić, to mi się to A tutaj skróci z tym kwadratem. I zostanie tylko, że 9a przez 16 jest równe CF. Popatrzcie, co my mieliśmy udowodnić, że CF jest równe 9 szesnastych CB. No to bardzo podobne, prawda? Ale ja zapisałem przecież moje CB za pomocą A. No to ja teraz mogę zapisać, że przecież to nie jest A, tylko to jest CB jakieś. Więc de facto 9 szesnastych razy właśnie to moje CB jest równe CF. I to jest to, co mieliśmy dowieść. Więc podkreślamy, piszemy, co kończy dowód i jest koniec zadania. Tutaj uzupełnię jeszcze tylko kwestię założeń i tezy, żebyście dobrze rozróżniali, co jest czym w tych zadaniach na dowodzenie. Założenia to jest wszystko to, co my wiemy w tym zadaniu, na czym możemy się opierać. Natomiast teza to jest to, co my mamy udowodnić. Więc de facto tutaj znajduje się nasza teza w tym zadaniu, a założenia w naszym zadaniu znajdują się na rysunku, czy też tutaj w treści zadania. To są te informacje, te pewniaczki takie, z których my korzystamy, żeby dalej wszystko wyprowadzać. Więc przy rozwiązywaniu zadań na dowodzenie wypisujemy sobie całe nasze założenia, wypisujemy sobie, co jest tezą i piszemy później tutaj już rozwiązanie, czyli to, co wynika z naszych założeń. Przekształcamy w pewien sposób te założenia, znajdujemy pewne tam rzeczy na rysunku i dochodzimy w końcu do naszej tezy, że jest to na pewno prawdziwe, bo wynika to z założeń. I dokładnie tak zrobiliśmy w tym zadaniu.